Dzień dobry Państwu raz jeszcze. Chciałem na wstępie zaznaczyć, że bardzo popieram Patryka w jego kandydaturze. Nie dlatego, że jest moim imiennikiem. Ja dwanaście lat temu miałem dosyć podobną sytuację. W mojej gminie też stworzyliśmy komitet i on wygrał, wygrał te wybory i w, prawdę powiedziawszy, to był początek, początek zmian, bo zmiana zaczyna się od tego, że z jednej strony oczywiście warunkiem sine qua non, koniecznym, niewystarczającym, ale koniecznym jest y, niezależność i, i od, od tego w ogóle wzięła się nazwa samorządu. Samorząd, rządzimy się sami, ale też w tym komitecie. Nie, nie będę już mówił o bezpartyjności, bo myślę, że trudno byłoby mi e, coś dodać do tego, co powiedział pan prezydent Roman, ale e, w tym komitecie widząc e, chociażby przekrój szeroki e, kandydatów, ale widzę entuzjazm i młodość przede wszystkim. <laughs> Ja chcę powiedzieć, że zmiany, tak mi się wydaje, w sposób e, oczywisty e, naj, najbardziej e, wprowadzają, w taki najbardziej zdecydowany e, wprowadzają ludzie właśnie z takim młodzieńczym ale entuzjazmem, ale jednocześnie z pełnym życiowym doświadczeniem, które wielu z Państwa, widzę tutaj, e, zostało to zaprezentowane, e, posiada. Będę trzymał, będę trzymał kciuki e, i e, dołączę się, ponieważ ja się nie urodziłem na Dolnym Śląsku, nie urodziłem się w mojej gminie, ja się tutaj przeprowadziłem kilkanaście lat temu, e, kilkanaście lat temu z Mazowsza, z Warszawy. I e, zrobiłem to dlatego, że byłem absolutnie urzeczony Dolnym Śląskiem, tą, tą częścią e, Polski, ale od tego czasu pewnie wielu z Państwa obserwuje to samo. Widzę, jak, jak nasz region, dlatego w ogóle zaangażowałem się w działalność publiczną, dlatego, dlatego znalazłem się w Sejmiku Województwa. Widzę, jak nasz region zamienia się jednak dosyć szybko w, w taką krainę montowni, hipermarketów, krainę, gdzie no, oferta dla, dla młodych ludzi, dla wszystkich to jest praca za niewielką stawkę. I z całą pewnością możemy to zmienić tylko my. To może wyjść ta zmiana tylko oddolnie, z całą, z całą pewnością nie załatwią tego struktury partyjne, które są tak naprawdę wielkimi agencjami pośrednictwa pracy dla swoich, dla swoich kolegów. A jak działają, to widzimy. No. Prezydent Roman nie mówił o tym, że pod jego miastem, w jego otoczeniu znajduje się jedno z większych w Europie złóż miedzi. I mamy w Polsce, na Dolnym Śląsku, jednego z większych producentów miedzi, który nie, Otworzył właśnie wielką fabrykę, ale nie w Polsce, ponieważ tutaj wprowadzono takie podatki, że K G H M płacący swoim pracownikom po pięć sześć tysięcy złotych miesięcznie nie będzie tu inwestował, nie będzie zatrudniał Polaków, tylko będzie zatrudniał Chińczyków, bo go ta partyjna szarańcza z Polski wypchnęła, a oferuje się nam pod Wrocławiem Amazona za dziesięć złotych za godzinę. To jest, możemy to zmienić. Możemy to zmienić tylko my, tylko oddolnie. Zaczynając zmiany od y, dobrych ludzi w samorządach gmin, e, a kończąc, przynajmniej na poziomie samorządu, na poziomie sejmikowym. Życzę Państwu sukcesu w wyborach, życzę Państwu entuzjazmu i ponieważ nie mam wątpliwości, że te wybory pójdą dobrze, no to e, życzę dobrych decyzji również później.